Cześć, witajcie w dzisiejszym odcinku na tym kanale. Jak obiecałem, tak jest. W dzisiejszym odcinku sprawdzimy sobie wykot samiczki trabantskiej białej. Tam coś się kryje, ale nie widać, trzeba kliknąć w ekran. O, lepiej. Sam nie wiem, ile ich tam jest. Odcinek nagrywam we wtorek. Nie chciałem go nagrywać w niedzielę, żeby tak też było w miarę na bieżąco. Więc dzisiaj nagrywam, jutro go obejrzycie w środę, więc będzie dobrze. Jak możecie zauważyć, już oficjalnie kurki chodzą po ogrodzie całym, całym po mojej części ogrodu. Bo tam jest siatka odgrodzona, tam jeszcze babcia ma pietruszkę, ja tam jeszcze mam też pietruszkę, więc mm, szkoda, żeby się zmarnowała, bo moje kurki uwielbiają warzywka, w szczególności zielone części warzyw. A tutaj buraczki mogą sobie pojeść, bo tam tylko liście, te miękkie części liścia zjedzą, a już te łodygi zostaną, więc będę też widział, gdzie co jest, więc już se chodzą. Bo jak oczywiście, no, gdzie one by indziej mogły być? <laughs> Właśnie. Kurczę, mnie denerwuje już to. Naprawdę, ja to tak ładnie podgarnąłem, żeby tak nie było porozwalane. One co robią? No, grzebią tutaj. Tu muszę coś wykombinować innego. Coś tu muszę zostawić czymś. Było bardzo ładnie podgarnięte, a jest jak zwykle. O, ja słynna wędzarnia. Dobrze, moi drodzy, idziemy. O, przy okazji sobie wezmę też to jako podstawkę. Podstawkę właśnie pod yy, nogi, żeby wejść tam do tej górnej klatki. Bo tak to nie ma szans, żebym wszedł. Tak sobie o pyknę i możemy wchodzić. Więc moi drodzy, ja wyciągam samiczkę, nacieram rączkę i widzimy się już za chwilkę. Dobrze, drodzy moi, tutaj już wyciągnięte yy, mam. Wyciągnięte mam samiczkę, może mam latareczkę jeszcze włączę. O, będzie lepiej widać. Kurczę, wam powiem, że klatki są niewygodne. W sensie te górne części, te na samym dole, bo ciężko tam dojść. Ale coś tam może rączką yy, pogrzebiemy. Nam się uda tutaj co nieco sprawdzić. Co to tylko dwa są? Jak to tak? Uhuhu. Nie no, dobrze, nie? Dobrze, że w ogóle to jest, nie mówię, że ma być naprawdę, ale kluchy, no one mają ile? czternastego się wykociły, sześć dni mają. Zobaczcie, jakie ładne. I drugi, dwa maluchy, jakie ładne.
Dobra, zdjęcie na miniatureczkę zrobione. Już pod gniazda chwyciły. <laughs> Dobrze, zasłaniamy, niech siedzą. Ale kurczę, wam powiem, że po termonckiej spodziewałem się bardziej licznego miotu. A tu co? O, hmm, tu jakiś młody leży. Nie zauważyłem nawet. Widocznie było przykryte słomą. Więc mamy tylko dwa, moi drodzy. Mają sześć dni. Od, no, pięć dni. pięć dni wyje. Wiecie, widzieli odcinek, mają sześć dni. No, na odcinku będą jako pięciodniowy. Wiesz co ci powiem, jako termoncka obaliłaś wszystkie teorie, wszystkie mity, może nie mity, ale teorie, które dotyczyły tej rasy. Nie no, żartuję oczywiście, nie mówię, że ma co, cały czas rodzić po dziesięć trzynaście sztuk. Nie, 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 to nie jest tu masówka. Dobrze, aby były zdrowe. Yy, no i tyle. Na pewno będą bardziej wytrzymalsze. Yy, też mi się wydaje, że może być to spowodowane samcem, bo to było też pierwsze dopuszczenie tego tym samcem, więc sądzę, że to mogło być też przez tego samczyka. Bo ona miała w pierwszym sześć bądź pięć. No. To w drugim powinna być więcej, no bo najczęściej właśnie jest tak, że w pierwszym mają najmniej, a później mają już więcej, więcej, jeszcze więcej. No, więc tak to właśnie by wyglądało. Już się niecierpliwi. To już sobie ją wrzucamy. Idę dalej jeszcze urwać trochę koperku. Fu! Pełny od sierści jestem. Yy, bo jeszcze dzisiaj zostały, właśnie tu widać pozostałości po burakach pastewnych. To tu zaraz wyrzucę, bo już się muchy gromadzą. Zasypiamy dezynfekcją. Tu jeszcze gdzieś poszukam, może ewentualnie gdzieniegdzie. Czy coś tu jeszcze gdzieś nie leży, ale wątpię. No, no dwa stąd wyrzuciłem. Bo były poza gniazdem, wykociła je. No, czyli cztery miała. Cztery. I to może być ten piąty. Tak, czyli pięć wykociła. A dwa ma. No dobra, nie? Tu mamy ile? Tu mamy pięć. Tak, pięć mamy. Dwa, siedem. Idealna ilość, jak na zimę. Później jeszcze może w styczniu zakocimy. Tą, tą i tą i tą. <laughs> Cztery samice. Tyle jeszcze nie było. I niech yy, wychowują. Co nie? Ferdziu? Nie, ty Edek jesteś, Ferdziu jest tam. Edzio. Edzio, Pedzio. No, a te maluszki jak ładnie rosną, zobaczcie.
No, jak chrupią. <laughs> Mamuśka leży. Tu łodyga na później zostawiona, widzę. No cześć. No cześć, takie są przytulaśne, fajne. Ale wam powiem, że teraz króliki po tej wylince są tak zarąbiste, te dorosłe, że naprawdę to jeszcze mają takie futerko mięciutkie, ale już się niedługo im zrobię takie prawdziwe. No, zobaczcie, jakie ładne. A ten jest fajny, dużą główkę ma. O, ciekawy jest ten samczyk. Samczyk, nie wiem, czy to samczyk, ale sądzę, że będzie samczyk, a to będzie samiczka. Jeszcze nie sprawdzałem, ale tak sądzę. Tak mnie to, tak to się po prostu czuję. To będzie samiczka, mówię, to będzie samczyk. <laughs> Większą głowę ma. Chociaż to wiadomo, to nie, się po tym nie patrzy, ale takie mam przeczucie. Sprawdzimy za dwa trzy tygodnie, ile ich tam jest. W sensie ile ich jest, co tam jest pod yy, nimi się tam kryje ogonkami. No. <clears throat> Dobra. Samicę chowam, idę po koperek i widzimy się ponownie. Dobrze, moi mili. Tutaj już samiczka została zdezynfekowaną część klatki. Pamiętajcie, dezynfekcja jest najważniejsza. Damy tutaj troszeczkę koperku. Wyserwałem. O, tyle wystarczy. Nie masz dużo, więc ci nie potrzeba dużo. Ty byś to spokojnie wykarmiła. W takie diecie co masz około dziesięć sztuk. <laughs> Tyle ci wystarczy. Smacznego. Damy jeszcze tej samiczce. Tu trochę może jeszcze to wezmę i wybiorę i zasypię trochę dezynfekcją i dam słomy. O. Damy tej samiczce też taką porcję. Proszę bardzo.
Zajadaj sobie. Niedługo to sprawdzimy, co tam masz.
Bo minęły już pięć dni. No. Może za dwa dni. Takie siedmiu dni to idealne. No i damy jeszcze tym łobuzom, bo jeszcze mamuśkę
Myślę, że dają. Gangsterki. Mhm.
Dobra. O, pojechali. Dobra. Proszę. Koperek dla Państwa. Zapraszam serdecznie, za darmo jeszcze. <laughs> No, tym języczkiem taki, kurczę.
O, jaki słodziaśny. <laughs> Pasi brzuchy.
Ale będzie wesoło, jak te będą chodziły jeszcze. Te pięć. No. Wtedy zrobimy flagę biało-czerwoną. <laughs> Co, sam zjesz? Zawołaj tam siostrzyczkę, siostrzyczkę bądź braciszka. Proszę bardzo. A muśkę to tam tu dam jej, bo one stąd nie jedzą. O, wam wystarczy już. Dobry koperek, nie? Chociaż to był bardziej dla mamuśki niż, niż dla was, to miało być dla mleczka. Wy jeszcze mleka nie produkujecie. <laughs> Jeszcze szukasz? Nie ma już. Się oblizuje, a wynalazł coś tam już chyba zobaczył. Wam też jeszcze muszę posprzątać, bo te ściółki mają aż tyle, wam powiem. No ale wiecie, jak maluchy były, to ja nie sprzątałem, przecież w gnieździe nie będę tutaj grzebać im. Więc no, nie ma takiej potrzeby według mnie. Ale teraz trzeba im tutaj posprzątać. Zawsze jak dokładałem słomy, to jeszcze posypywałem warstwą y, dezynfekcji. Dopiero później właśnie y, brałem i y, nasypywałem na to kolejną warstwę słomy. Ale są fajne, takie przytulaśne. A muśka taka nie jest, ale no chyba po nie tego nie, odziedzi nie odziedziczyła. Jak już to... Po, tatuśko. On też taki trochę niemrawy jest. Jeszcze tu jakieś tam ostatnie resztki wylinki gdzieś tam widziałem, że miał, ale już nie ma. Ale żeś się fajnie, pokaż się tutaj. Pokaż się tu do widzów. Chodź. No, tak cię nie wyciągnę, kolego, bo ty też twoje ważysz. O ty kurde byku. Ryzu, Ryzu mój. O, ale zobaczcie, jaki naleśnik się rozdał. <laughs> Pokaż się tutaj. O, jaki kurde, kulfon. Duży, zobaczcie, jaki niby średnia rasa, ale zobaczcie, jaka o, potężny. Dobry materiał od Kacpra. Tu jeszcze jakieś kłęby mu się porobiły, muszę go wyczesać. Ale już widać, że po wylince jest, a fajną też taką już dostały taką fajną zimową sierść. Gęsta jest fajna. Nie jest sprężysta, ale na tym mi nie zależy, bo to nie są króliki na wystawę. Chodź! Maluszku, maluszku. No, w porównaniu co do belga to maluszek. No, jeszcze wam to pokażę. Tego samczyka. To już też to po wylince fajnie wygląda. Nie? Byku? No. Fajną ma tę sierść taką grubiutką. Naprawdę jest fajny. On tak widzicie, pogłaszczy, pogłaszczy i ucieka, taki też jest. Chodź. A nic przecież moim królikom nie zrobiłem. Chyba że mu zabrałem resztę samiczkę. I teraz dam jakieś wyrzuty. Dobra, moi drodzy. Koniec mojego rzężenia. W tym odcinku byłoby to już na tyle. Jeżeli wam się spodobało, to zostawcie łapeczkę w górę, subika i trzymajcie się. Do następnego. Cześć.